Celem tego filmu instruktażowego jest pokazanie sposobu generowania fotorealistycznych wizualizacji, to znaczy takich obrazów, które jakością przypominają zdjęcia fotograficzne. Rozpoczniemy od otwarcia projektu. Projekt ten powstał we wcześniejszych częściach filmu instruktażowego. Jest to model zabawki i na początek spróbujmy przypomnieć sobie, jak ten model został wykonany. Z prawej strony w górnej części znajduje się paleta obiektów i na tej palecie widzimy cztery elementy. One są ponazywane głowa, czyli obiekt, który jest pewną grupą obiektów, mniejszych obiektów. Te mniejsze obiekty nazywamy obiektami prymitywnymi. Znajduje się tutaj również tułów, którego elementem jest ogon, a także nogi przednie i nogi tylne. Wykorzystano w projekcie modyfikatory symetrii przy nogach, jak również przy uszach, po to, aby uzyskać symetryczne odbicie, czyli tak naprawdę wykonana była tylko jedna noga. Do czego dążymy? Dążymy do uzyskania obrazu, który będzie jakością przypominał zdjęcie fotograficzne. Jak widać w tej chwili w oknie modelera jest to tylko takie zobrazowanie bardzo przybliżone. Spróbujmy zobaczyć, jaki powinien być efekt naszej pracy. To jest model zabawki już po finalnym renderingu. Co pozostało do wykonania? Należy przygotować scenę do renderingu. Należy opracować materiały, czyli takie konstrukcje, które będą imitowały rzeczywiste materiały, którymi pokryjemy model, a także należy ustawić i skonfigurować oświetlenie w scenie. Te wszystkie elementy zostaną za chwilę wykonane. Zaczniemy od włożenia do sceny podłogi. Z głównej palety narzędziowej wybieramy obiekt, który nazywa się podłoga. Nazwiemy. Proszę zwrócić uwagę, że pies częściowo znajduje się pod podłogą, częściowo nad podłogą. Podłoga w oknie modelera zobrazowana jest w postaci kwadratu, natomiast na finalnym renderingu będzie to płaszczyzna. Mamy teraz dwie możliwości. Pies musi na tej podłodze stanąć. Pierwsza możliwość to podniesienie całego psa do góry, podniesienie całej zabawki do góry. Druga możliwość to opuszczenie podłogi do dołu. Wybierzemy ten drugi wariant. W tym celu zaznaczamy obiekt podłoga. Za pomocą klawisza F3 przełączamy się w widok z boku.
I wykorzystując zieloną strzałkę opuszczamy podłogę tak, aby stopy zabawki były na tym obiekcie umieszczone, położone. Jest już w scenie podłoga. Kolejny element to przygotowanie materiałów. Spróbujmy zaobserwować, jakie materiały i ile tych materiałów jest do wykonania. Większość zabawki zbudowana jest z szarego tworzywa sztucznego. Elementem, który daje się zauważyć, to jest połysk. Drugim materiałem jest czarny materiał przypominający nieco gumę. Z tego materiału wykonany jest nos zabawki. Czerwony matowy materiał, z którego wykonane są oczy i kilka elementów, tak jak uszy, ogon, pokryte są matowym, no takim zielonkawym, turkusowym kolorem. Dodatkowo podłoga jest jeszcze pokryta materiałem, który przypomina drewno. Zaprezentujemy teraz sposób wykonania materiałów. Zaczniemy od szarego tworzywa sztucznego z połyskiem. W dolnej części ekranu umieszczona jest paleta materiałów. Wybieramy File i wybieramy New. Utworzyliśmy w ten sposób nowy materiał. Jest on symbolizowany tutaj taką ikoną. Podobnie jak obiekty, takie materiały nazywamy. Ja posłużę się kolorami. Szary. Nazywanie materiałów jest bardzo pomocne w sytuacji, kiedy w scenie tych materiałów jest bardzo dużo. Nazwy ułatwiają nam identyfikację. Teraz trzeba ten materiał skonfigurować. W tym celu klikamy dwukrotnie na ikonę symbolizującą materiał. Uzyskujemy dostęp do okna, do palety edycji materiału. Z lewej strony tego okna umieszczone jest kilkanaście różnych sekcji. Niektóre z tych sekcji są aktywne, tak jak na przykład kolor, inne wyłączone. Te sekcje odpowiadają za właściwości fizyczne, optyczne materiału. Zaczniemy od koloru. Zwróćmy uwagę, że w tym miejscu, w tej sekcji umieszczony jest suwak jasność.
Czyli na przykład biały kolor, który jest w tej chwili wybrany, przy jasności 0 będzie oczywiście czarny. Jasność ustawiamy na 100%, klikamy w biały prostokąt i wybieramy szary kolor. To będzie podstawowy materiał, z jakiego wykonana jest zabawka. Materiał ten posiada połysk. Co zrobić, aby taki efekt uzyskać? Po pierwsze, przełączamy się na zakładkę Specular, upewniamy się, że jest ona aktywna. Jest tutaj szereg różnych suwaków i jest to kurs podstawowy, więc będziemy robić pewne skróty. Warto zapamiętać, że materiały z połyskiem mają wykres, który tutaj jest widoczny, wysoki i wąski. Za pomocą szerokości i wysokości modyfikujemy odbicia. Efekty naszej pracy możemy oglądać na podglądzie, który jest umieszczony w tym miejscu. Aby materiał był z połyskiem, to znaczy aby w tym materiale odbijały się inne obiekty, czy w obiekcie pokrytym tym materiałem, aby odbijały się inne obiekty czy elementy otoczenia, trzeba jeszcze uaktywnić kanał odbicia, Reflection. Ten kanał uaktywniamy i najważniejszym parametrem jest jasność, czyli jakby intensywność tych odbić. Przy domyślnej, a jest ona 100% w tej chwili, no to w zasadzie będzie lustro, to jest za dużo. Zmieniamy ten parametr do poziomu 5%. Zamykamy okno edytora materiałów. Szary materiał, szare tworzywo sztuczne jest już przygotowane. Niedogodnością pracy grafika 3D jest to, że jakość materiałów będzie można ocenić dopiero po renderingu. Dlatego nie ma w tej chwili sensu jakby dłużej skupiać się nad tym materiałem, ponieważ i tak finalną korektę zrobimy później. Tworzymy nowy materiał, kolejny. To będzie czarny materiał na nos, który będzie pokryty nos. Nazywamy czarny i tak jak poprzednio dwukrotnie klikamy. Tym razem jest to materiał, który rozprasza światło. W związku z tym w kanale Specular wykres będzie inny niż w materiale z połyskiem. Będzie szeroki.
a niski. No i oczywiście kolor. No w zasadzie guma nie jest koloru czarnego, tylko ciemno-szarego. Tak też postąpimy. Ciemno-szary kolor, spekular niski, a szeroki. Oczywiście nie uaktywniamy kanału Reflection. W gumie nie odbijają się elementy otoczenia. Jest przygotowany drugi materiał. Trzeci materiał to będzie materiał, w którym pokryj. Jest to również materiał matowy, w związku z tym kanał spekular będzie szeroki i niski. Kolor czerwony. Zmieniamy nazwę. Czerwony. Do wykonania pozostał jeszcze tylko jeden materiał. Kolor no taki zielonkawy, turkusowy. Jest to materiał bez połysku, w związku z tym spekular będzie szeroki i niski, tak jak w przypadku na przykład gumy. Oczywiście kanał Reflection też w tym przypadku nie będzie aktywny. Jest to materiał bez odbić. Cztery materiały zostały przygotowane. No ale jak widać, zabawka dalej jest szara, ponieważ kolejnym krokiem jest pokrycie odpowiednich elementów odpowiednimi materiałami. Wcześniej, zaznaczając z klawiszem Shift wszystkie cztery elementy składowe psa i prawy przycisk grupujemy te obiekty, nazywamy. Ponieważ większość obiektów wykonana jest z szarego materiału, zrobimy w sposób następujący. Chwycimy myszą materiał szary i techniką drag and drop przeciągniemy na cały model. Co się stało w tej chwili? W tej chwili wszystkie elementy składające się na model psa zostały pokryte niejako materiałem o nazwie szary. Ale my tak przecież nie jest. Niektóre detale są wykonane z innego materiału.
Zaczniemy od głowy. Rozwiniemy głowę. Jest tutaj obiekt, który nazwaliśmy nos. Chwytamy myszą czarny materiał i przeciągamy na nos. Analogicznie materiał czerwony przeciągniemy na oczy. I materiał zielony na uszy, jak również na przycisk. Pokryliśmy w ten sposób głowę zabawki zgodnie ze zdjęciem w tej chwili widocznym. Wszystkie pozostałe elementy wykonane są z materiału w kolorze szarym, poza ogonem, który jest zielony, jak również kulami będącymi elementami składowymi nogi. Głowę już możemy zwinąć, rozwiniemy tułów i nakładamy zielony materiał na ogon. Teraz nogi przednie i zielony materiał na kulę, podobnie z nogami tylnymi. W ten sposób pokryliśmy cały model materiałami zgodnie ze zdjęciem, które jest tutaj zaprezentowane. Proszę zwrócić uwagę, że jeżeli chodzi o materiały, to zasada jest taka. Jeżeli jest grupa pokryta określonym materiałem, to tym materiałem pokrywane są wszystkie elementy stanowiące tą grupę, za wyjątkiem przypadku, kiedy któryś z elementów ma własny materiał. Czyli te cuby na przykład, nie pokryte żadnym materiałem, niejako dziedziczą materiał z grupy. Kolejną czynność, którą musimy wykonać, to jest przygotowanie materiału, którym pokryjemy podłogę. Cztery materiały składające się na psa wykonaliśmy samodzielnie. Zaprezentujemy teraz, w jaki sposób skorzystać z gotowych materiałów. Biblioteki takich materiałów dosyć pokaźne są dostępne w internecie, jak również kilka przykładowych zawiera sama Cinema. W okienku File wybieramy Load i wskazujemy plik zawierający materiały. Ten plik przykładowy ja w tej chwili otworzę. Proszę zwrócić uwagę, co się stało w dolnej części.
Poza czterema materiałami wykonanymi przeze mnie mamy dostępne kilka czy kilkadziesiąt różnych materiałów. Znajdziemy tutaj drewno i ten materiał włożymy na podłogę. W tej chwili podłoga została już pokryta drewnem. W oknie materiałów zapanował pewien chaos. Tych materiałów jest tu strasznie dużo. Zdecydowana większość nie jest wykorzystana. Aby zrobić tu trochę porządku, wybieramy funkcję i usuwamy materiały, które nie są używane w projekcie. W ten sposób pozostały tylko te, które nam są potrzebne. Ten materiał, który wykorzystaliśmy z biblioteki, nazwiemy drewno i dokonamy małej korekty. Ta korekta będzie polegała na niejako pokryciu lakierem tego materiału, ponieważ to drewno, które tutaj znajduje się na podłodze, jest wyraźnie polakierowane, obiekty się odbijają, tak? Wracamy. Dwukrotnie klikamy w materiał o nazwie drewno. Nawet jeżeli korzystamy z gotowych materiałów, to wcale nie oznacza, że nie mamy możliwości ich skorygować. Jeżeli chodzi o kolor, to proszę zwrócić uwagę, że w tym materiale wykorzystana została mapa bitowa. Zdjęcie słojów drewna. Aby drewno było nieco ciemniejsze, w kolorze ustawię ciemnobrązowy i posłużę się suwaczkiem w dolnej części, który pozwala nam miksować, może nawet jeszcze trochę ciemniejszy, tym suwakiem, który pozwala nam miksować mapę bitową z kolorem. Dzięki temu drewno będzie ciemniejsze. Kolejny element, spekular. I będzie to materiał z połyskiem, ponieważ zostanie polakierowany, więc spekular musi być wąski, a wysoki. I ostatni element to jest reflection. Ten kanał trzeba włączyć i ustawić intensywność odbić na poziomie 5%. Etap przygotowania materiałów został już zakończony. Ostatnim elementem, który musimy wykonać, ostatnim etapem pracy jest oświetlenie. Wykorzystamy technikę oświetlenia globalnego. W tym celu z głównej palety narzędziowej włożymy do sceny obiekt, który nazywa się niebo, sky.
To jest ogromna kula. Ta kula jest w tej chwili widoczna. Ta kula jest na tyle duża, że na pewno cała scena się zmieści w jej wnętrzu. Kolejnym etapem jest przygotowanie specjalnego materiału, którym pokryjemy tą kulę. Ten materiał, czy jego zadaniem będzie oświetlenie sceny. Taka jest idea oświetlenia globalnego. W tym celu wybieramy File w oknie materiałów, nowy materiał, dwukrotnie klikamy i tym razem konfiguracja tego materiału będzie znacząco odbiegała od wszystkich materiałów wykonanych wcześniej. Po pierwsze, wyłączamy kolor, wyłączamy specular. Interesuje nas tylko i wyłącznie sekcja, która odpowiada za emisję światła, czyli luminance. Tą sekcję aktywujemy i z prawej strony wybieramy teksturę, ładujemy obrazek. Ten obrazek będzie symulował nam niejako otoczenie. Odszukujemy plik. Jak wygląda ten obrazek, można zaobserwować w tym miejscu. No jest to jakieś takie otoczenie kuchenne. Dzięki temu zasymulujemy niejako, że wokół naszej zabawki znajdują się elementy, których w rzeczywistości tam nie ma. Materiał został już przygotowany. Być może jest on trochę za bardzo kontrastowy. W tym celu spróbujemy ten kontrast nieco zmniejszyć poprzez zmiksowanie z kolorem czarnym. I ten materiał włożymy na niebo. On w tej chwili się tutaj nam pokazał. Zakończyliśmy etap oświetlenia. Ustawiliśmy oświetlenie. Ostatni element to rendering. Najpierw rendering trzeba skonfigurować. Do renderingu przygotowane zostały trzy ikonki na głównej palecie narzędziowej. Ikona prawa to ikona ustawień. Otwieramy. Mamy tutaj dostępne kilka zakładek. Na głównej zakładce anty-aliasing przestawiamy na best.
Zakładka Output umożliwia nam ustawienie, no w przypadku grafiki to w zasadzie tylko rozdzielczości zdjęcia. Wybierzemy 800 na 600. No, trzeba wiedzieć nam o tym, że rozdzielczość finalnego obrazka, czy od rozdzielczości finalnego obrazka w znacznym stopniu zależy czas renderowania. Nie chcielibyśmy, aby ten czas był zbyt długi, dlatego rozdzielczość niewielka. Kolejny element to opcje i wyłączamy automatyczne oświetlenie. I Radiosity to jest kanał, który aktywuje oświetlenie globalne. Musimy go włączyć. Zostawimy standard. Ten algorytm jest niejako dwuprzebiegowy, aby przyspieszyć sobie trochę operację renderowania, ponieważ do końca nie mamy pewności, czy światło zostało ustawione dobrze, czy materiały zostały wykonane właściwie. Dlatego 70 przestawimy na 30. Będziemy mieli na renderingu pewne zniekształcenia, ale będziemy mogli ocenić materiały i oświetlenie. Jeżeli okaże się, że jest dobrze, wrócimy, podniesiemy te wartości. Rozmiar przebiegu próbnego ustawimy na 1/4. To też znacznie przyspieszy nam rendering. Zamykamy okienko ustawień renderingu. Posługując się ikonami do manipulacji obserwatora, ustawiamy kadr we właściwy sposób. Pamiętajmy, że większość kadru powinien wypełniać obiekt, więc trudno renderować na przykład w takiej pozycji. Spróbujemy ustawić kadr w ten sposób. Oczywiście przy bardziej zaawansowanych zastosowaniach mamy możliwość skorzystania z kamer, no, ale to już jest element bardziej zaawansowany i nie obejmuje zakresu tego kursu. Środkowa ikona umożliwi rozpoczęcie procesu renderowania. Proszę zwrócić uwagę, komputer teraz przelicza wszystkie cienie, wszystkie odbicia, renderując finalny obrazek. Widoczne są zniekształcenia, o których wspominałem. Te zniekształcenia związane są z tym, że parametry renderingu zostały nieco obniżone po to, aby trwał on no, trochę szybciej, czy trochę krócej, przepraszam. Obserwacja. Materiał szary ma nieco za duży połysk, a podłoga z kolei za mały. Wrócimy.
Do szarego materiału. W kanale Reflection zmniejszymy 5% na 2. Jeżeli chodzi o podłogę, to w kanale Reflection zwiększymy na przykład na 10%. I spróbujemy wykonać rendering jeszcze raz. W tej chwili przy tak prostym modelu i ograniczonych parametrach renderingu trwało to około pół minuty. Przy bardziej złożonych scenach czas renderowania takiej wizualizacji może sięgać nawet kilku godzin. Taki gotowy finalny obrazek możemy oczywiście zapisać do pliku w dowolnym formacie graficznym, w TIFF-ie, czy w JPEG-u, czy w jakimś jeszcze innym.